Halleluja. Minęło trochę czasu od ostatniego spotkania, od ostatniego tak naprawdę nagrania i okazuje się, że dzisiaj niestety, można powiedzieć, sen, który miałam dokładnie rok temu, się spełnił. Zdecydowałam się przemówić i nie będę na razie publikowała tego nagrania dla wszystkich. To nagranie jest do oblubienicy, do ciała Kościoła, do wszystkich uświęconych w Jezusie Chrystusie, do wszystkich świętych, powołanych, którzy wzywają imienia Pana i są posłuszni Słowu Bożemu. Może zaczynam trochę dziwnie, ale weszliśmy w nowy czas. Czas radosny, bo jest to czas, kiedy zbliżamy się do objawienia się oblubienicy w całej pełni chwale Bożej. W momencie tego spotkania, a więc pastorów, biskupów, głów kościołów, denominacji z papieżem Franciszkiem w Watykanie, dokładnie tego dnia miałam kolejny sen. I choć ten sen nie jest związany z ekumenią, uważam, że jest konsekwencją tego, co ma nadejść, jest konsekwencją duchowych praw, jakie zostały tak naprawdę uczynione. Ale myślę, że to wyjaśnię na końcu. Zacznę od snu i sen jest dosyć trudny. Sen jest o Polsce, o naszym kraju. I zaczyna się w ten sposób, że widzę niebo, a na tym niebie widzę mnóstwo samolotów. I to niebo jest tak pełne tych samolotów i one są tak praktycznie w każdym miejscu. Wiem, że część tych samolotów to samoloty NATO. Mam taką świadomość w tym śnie. I jeden z tych samolotów zwrócił moją szczególną uwagę, bo był bardzo nowoczesny. Stał w powietrzu i widziałam twarz pilota tego samolotu. I wyobraźcie sobie, następnego dnia, kiedy włączyłam TVN News, zobaczyłam dokładnie tego samego pilota, który miał wywiad w związku z ćwiczeniami NATO w Europie, ich i w Polsce. I dowiedziałam się też, jaki to jest typ samolotu. No i tak naprawdę poniekąd było to takie dla mnie pierwsze potwierdzenie tego snu. Kolejny obraz, jaki miałam w tym śnie, to były okopy. Widziałam bardzo młodych ludzi w okopach, którzy pospiesznie je budowali. Widziałam, jak było ścinane drewno, były robione umocnienia i generalnie czułam wielkie zdenerwowanie tych młodych żołnierzy, wielkie zdenerwowanie ludzi, którzy brali w tym udział. I trzeci obraz, jaki zobaczyłam w tym śnie, byli to zwykli ludzie, którzy mieszkali w bloku mieszkalnym. Widziałam, jak przemieszczali się do piwnicy i wnosili zapasy, szykowali się na jakby taki moment ewakuacji, na moment zagrożenia. I też <laughs> pomyślałam wtedy, byłam świadoma w tym śnie, czułam głos Boży, czułam Jego obecność i mogłam Bogu zadawać pytania. I wtedy pomyślałam, że ojej, ja przecież nie mam piwnicy. Natomiast przyszło do mnie takie myślenie, no tak, Panie Boże, jeśli to ma nadejść, to kiedy? I wtedy dostałam odpowiedź nie w tym roku, czyli nie w roku 2022, ale w przyszłym, czyli 2023. I tak ten sen się skończył. I tutaj na końcu chcę podkreślić jedną rzecz. Nie widziałam ataku. Ten atak miał nastąpić, ale go nie było. I myślę, że Bóg pokazał ten sen, aby wzbudzić armię Bożych ludzi, którzy zaczną wiązać zwierzchności na naszym niebie i będą się modlili o Boży pokój dla naszego kraju. Myślę, że jest to bardzo potrzebne. Z przyszłością i z proroctwami przyszłości jest tak, że one nigdy nie są do końca zawiązane. Że dopóki są ludzie, którzy się modlą, którzy wierzą w Boga, którzy oddają Mu cześć i chwałę, są posłuszni Jego słowu, to wówczas zawsze jest nadzieja, że ta rzeczywistość może się zmienić, że ta rzeczywistość nie nadejdzie. I przykłady takie daje Biblia. Takimi prorokami jak Izajasz, Jeremiasz. Oni wyraźnie mówili, jeśli się nie nawrócicie, jeśli nie przestaniecie oddawać pokłonu Królowej Niebios, to przyjdzie na was wielkie nieszczęście.
I nie pozostanie tu kamień na kamieniu. I myślę, że warto o tym pamiętać. Powiedziałam, że pod koniec snu wyjaśnię, dlaczego ma to związek z tym, co się stało w Watykanie. Nie będę tutaj w tym momencie nikogo, żadnego pastora, żadnego biskupa osobiście nie będę absolutnie potępiać, bo od sądu jest Bóg, nie człowiek. Natomiast to, co oni zrobili, to, co się tam wydarzyło, ma pewne konsekwencje duchowe, ja tak uważam. Dlatego, że do Watykanu nie pojechali wierni, ale przedstawiciele kościołów, kościołów bożych tutaj na ziemi, w Polsce. I ci przedstawiciele w swoim autorytecie oddali jak gdyby pokłon, oddali swoją obecność papieżowi Franciszkowi. A celem tego spotkania oczywiście była jedność Kościoła. I ja nagrałam wiele nauczań na temat Księgi Objawienia i wiele w tych nauczaniach mówiłam, kim jest tak naprawdę ta niewiasta, która śmie się nazywać Kościołem, choć nim nie jest. I mówiłam też, znaczy na podstawie słów Jezusa, że tej pacjentki już się nie da wyleczyć. I jeśli ktoś zna Księgę Objawienia, jeśli ktoś czyta tą Księgę Objawienia, to wie jedno, że z tego typu wrogiem, jak Kościół katolicki, nie prowadzi się negocjacji i nie prowadzi się żadnych ugód i żadnych rozmów. Dlatego, że ten Kościół od wieków oddaje cześć szatanowi i od wieków jest związany okultyzmem, czarną magią i wieloma obrzydliwościami. Od wieków też mordował chrześcijan. Ma krew dzieci Bożych na rękach. I ta krew cały czas woła pod Bożym tronem o Bożą sprawiedliwość. Dlatego też to, co zrobiły głowy Kościoła, ma swoje konsekwencje. Przez wiele stuleci Boży ludzie, bohaterowie wiary w tym kraju, modlili się za ten kraj i wiązali wszystko, co tutaj się działo. Wszystkie okropności które dla katolików były ważnymi wydarzeniami, ale dla osób znających Słowo Boże ogłaszały tak naprawdę zagładę. Wiemy, że wszędzie, gdzie był czczony kult Królowej Niebios, przychodziła utrata niepodległości. Przychodził głód, wojna i zawsze ten demon, którym jest Antychryst, bo to jest Antychryst. Królowa Niebios jest wcieleniem szatana i Antychrysta. Dlatego, że ona tak naprawdę jest demoniczną wersją szatana trzymającego w rękach Antychrysta. I najlepiej odzwierciedla to obraz, który jest w naszym kraju, w Częstochowie. To jest autentyczna twarz szatana. I kiedy się dokładnie jej przyjrzymy, zobaczymy, że wcale to nie jest kobieta. I dlatego, z tego powodu, ta zwierzchność, która była przez wieki wiązana modlitwami, bohaterską postawą chrześcijan walczących o prawdę, Słowo Boże, o to, żeby Kościół chrześcijan mógł istnieć w tym kraju. I ta grupa chrześcijan, ona związywała tego demona, wiązała nieustannie. Kiedy na Jasnej Górze odbywały się śluby maryjne, kiedy na Jasnej Górze powierzano Polskę temu demonowi, zawsze w konsekwencji tego pastorzy, bohaterowie wiary, wierni Słowu Bożemu, ludzie, którzy byli częścią ciała Jezusa Chrystusa, oblubienicy, oni wiązali to i dzięki temu w naszym kraju był pokój. W naszym kraju, nasz kraj rozwijał się. Kiedy jednak głowy kościołów pojechały do człowieka, który dzisiaj stoi na czele najbardziej obrzydliwej, demonicznej, duchowej organizacji. My nie zdajemy sobie nawet sprawy, co dzieje się tam w Watykanie. Nie zdajemy sobie sprawy, jak głęboko sięgają korzenie zła w tym mieście. Ale wiemy jedno, bo mówi to Słowo Boże, że sąd Boży się nad tym miastem i nad tymi ludźmi dokona. I dlatego nam nie wolno przebywać nawet z nimi, nam nie wolno z nimi pertraktować. Naszym obowiązkiem jest przeciwdziałać wszelkim demonicznym zasadzkom.
W pierwszym liście do Koryntian 10:11 jest napisane, a to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu. I jest napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków. 2 Koryntian 10:3 mówi, bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy cielesnymi środkami, gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi, gotowi do karania wszelkiego nieposłuszeństwa, gdy posłuszeństwo wasze będzie całkowite. Dlatego też na wstępie powiedziałam, że ten sen i to, co chcę jeszcze wam powiedzieć, adresuję do tych, którzy żyją w posłuszeństwie wobec Jezusa Chrystusa, wobec Słowa Bożego, wobec naszego kochanego Taty w niebie i Ducha Świętego. I myślę, że dzisiaj jest czas, aby każdy zadał sobie pytanie, kto jest jego wodzem i kto go prowadzi. Bo jeśli twoim wodzem jest pastor, to przerwij teraz to, co słuchasz, bo myślę, że będziesz oburzony. Natomiast jeśli twoim wodzem jest Jezus Chrystus, to chcę, abyś stanął dzisiaj, wyciągnął ręce ku niebu i połączył się w modlitwie przeciwko tym zwierzchnościom, przeciwko temu, co budują liderzy kościołów, przeciwko tej zasadzce, jaką urządzili na wszystkich członków tego kościoła. Pamiętamy Jozue, który chciał zdobyć Jerycho. I Jerycho było to miejsce tak trudne do zdobycia, że mur potrzebował pomocy, potrzebował wsparcia. I z tą pomocą przyszedł do niego anioł, anioł Boży, którym oczywiście był Jezus. I on natychmiast zrozumiał, że kiedy usłyszał słowa, żeby zdjął trzewiki, bo ziemia, na której stoi, jest święta, wiedział, że Tylko ktoś, kto jest Bogiem, może uświęcić ziemię. Natychmiast oddał mu pokłon, bo wiedział, że przyszedł do niego anioł zastępów, Pana Jezus Chrystus. Choć to imię jeszcze nie było dla niego znane wtedy. Moi drodzy, potrzebujemy Jezusa, potrzebujemy bliskiej relacji z Nim, aby związać z powrotem niebo nad nami. Ale też potrzebujemy całego łańcucha ludzi, którzy chcieliby przyłączyć się do tego. I żeby to się dokonało, musimy się zjednoczyć ponad denominacjami. Ja chcę powiedzieć, że <clears throat> ten czas, kiedy otrzymałam sen o tym, że ci pastorzy znajdą się w tak wielkiej niewoli i że to wszystko podlega pod demoniczne siły Kościoła Franciszka. Ja widziałam w tym śnie te twarze. I widziałam jeszcze inne twarze, które jeszcze tam nie były, ale które przyłączą się do tego ruchu. I chcę wam powiedzieć, że był to dla mnie naprawdę trudny czas. Ja prawie 3 miesiące zastanawiałam się, w jaki sposób o tym powiedzieć i co mam robić. I wtedy dostałam jasne słowo od Pana, że to jest mój czas wyjścia z denominacji. Ja wtedy byłam diakonem, sprawowałam urząd pastorski. Podlegałam jako mój zbór, Dom Chleba, pod Kościół Zielonoświątkowy. I to słowo wtedy od Pana, że mam wyjść, mam rozwiązać zbór, było dla mnie trudne. Wiele też rzeczy innych, jak gdyby nałożyło się też na tą decyzję. Myślę, że to też bardzo mi pomogło. Natomiast nie rozumiałam, dlaczego mam dać wolność tym ludziom i jak gdyby przejść do stanu ukrycia. Jak to Jezus ostatnio powiedział, miałam wejść do jaskini jak Jeremiasz, jak Eliasz, aby w swoim czasie stanąć przed Jezabel. I dzisiaj to rozumiem, dlatego że to jest zbyt duży ciężar dla ludzi, którzy byli ze mną i to jak gdyby pchnęło, zmusiło ich do tego, co ja robię, a myślę, że Bóg jest Bogiem wolności i wymaga od każdego z nas wolnej decyzji.
I wiem jedno, że ten czas, jaki teraz widzimy, jaki teraz oglądamy, jest końcem denominacji. Ja się bardzo cieszę z tego powodu i czekałam na ten czas, dlatego że wiem o tym, wiem jedno, że denominacje blokują rozwój prawdziwego Kościoła Jezusa Chrystusa chwale. I tak jak kiedyś każde miasto miało swój kościół. Jeden kościół w jednym mieście. I ludzie spotykali się w różne dni tygodnia, w różnym czasie, w małych grupkach. Rzadko spotykali się wszyscy razem, ale bardzo często przemieszczali się między sobą, aby przekazywać informacje, przekazywać wieści. I ten kościół był połączony poprzez ludzi, poprzez informacje, poprzez listy od apostołów, poprzez różnych proroków, którzy do nich przychodzili. Jeden kościół w jednym mieście. I myślę, że zbliża się ten czas, czas zesłania też Ducha Świętego i czas ukazania się oblubienicy chwale. Dlatego ja się naprawdę nie martwię tym, co się dzieje. Jeżeli mamy się martwić, to tylko o ludzi, którzy bardziej ufają osobom, które je prowadzą, niż Jezusowi Chrystusowi. To On, Jezus Chrystus, jest głową Kościoła. I to nie jest dzisiaj czas, żeby ktokolwiek z nas myślał o budowaniu jakiegokolwiek Kościoła. Nie. Bóg dzisiaj chce, abyśmy tworzyli relacje, tworzyli grupy modlitewne, abyśmy mogli razem wstawiać się teraz za nasz kraj, a później za inne pewnie rzeczy. To tylko Filadelfia tak naprawdę będzie pochwycona. I tylko Filadelfia jest tym kościołem, którego Jezus za nic nie zgani. A ten kościół opierał się na braterstwie, na miłości, nie człowieka do człowieka, ale na miłości, która płynęła od Boga i wylewała się przez człowieka. I to jest miłość, która jest przeciwstawna temu, co głosi Franciszek i co dzisiaj głoszą ci wszyscy ludzie, którzy się do tego nurtu przyłączają w ekumenii. Ja też podkreślałam bardzo często, kiedy omawiałam Księgę Objawienia, że jest drzewo poznania dobra i zła. I to drzewo poznania dobra i zła, które tak naprawdę spowodowało, że Adam i Ewa musieli opuścić Eden. One reprezentowało szatana.
To, co reprezentowało Jezusa, to było drzewo życia. Drzewo, które dawało życie wieczne. Drzewo poznania dobra i zła składało się nie z samego zła. Zauważcie. Drzewo poznania dobra i zła składało się i z dobra, i zła. A więc szatan w swojej polityce zawsze, od samego początku, robi rzeczy, które są dla nas dobre i złe. Problem jednak jest następujący, że my, ludzie na ziemi, bardzo często definiujemy coś jako dobre, choć w oczach Boga to wcale nie jest dobre. Dla nas wydaje się dobre, ale nie dla Boga. I Bożą definicją tego, co dobre, to jest to, co prowadzi do Boga, co prowadzi do Bożego celu. Jeśli coś nie prowadzi do Jezusa, który jest życiem, nie jest dobre. Dobro Boże prowadzi do życia. Dobro szatana nie prowadzi do życia. Dobro szatana prowadzi do zniszczenia. I to jest właściwy sposób rozróżnienia tego, co jest dobre i tego, co jest złe. Dzisiaj dla wielu ludzi wydaje się, że ekumenia jest dobra, bo przecież miłość, braterstwo, ale to nie jest miłość i braterstwo, jakie jest opisane w Filadelfii. Miłość i braterstwo, jakie jest opisane w Filadelfii, oznacza, że przyjmujemy Bożą miłość i wylewamy ją na naszych braci. To nie jest Boża miłość. Dlatego, że celem tej miłości nie jest życie, nie jest Jezus, jest szatan, jest antychryst. Antychryst, który przyjdzie i przejmie władzę zwierzchnią i duchową nad jednym kościołem, jaki wtedy będzie na świecie, i władzę zwierzchnią jako wódz całego świata. Do tego to prowadzi. To nie prowadzi do życia wiecznego. Warto też zauważyć, bo z tego też nie wszyscy sobie zdają sprawę, że Kościół rzymski nie wierzy w Królestwo Boże, które jest opisane w Księdze Objawienia. Królestwo Boże, które otrzymamy od Jezusa Chrystusa. Oni uważają, że to oni będą tymi, którzy dadzą światu Królestwo Boże. Poprzez miłość, tą właśnie miłość człowieka do człowieka, właśnie ten obraz, który jest w tle tych wszystkich uczestników. Dwóch ludzi, którzy się ściskają.
Są w centrum znaków zodiaku. Mamy tam koło, które jest kręcone przez aniołów. Jeden anioł klęczy. A więc dwóch ludzi, którzy poprzez miłość ludzką staną się bogami. Bogami, którzy zwyciężą jak gdyby zło na świecie. I to jest fałszywa Ewangelia. I ta Ewangelia jest od samego początku w tym kościele. Jezus Chrystus przyjdzie i to dzięki Niemu będziemy mogli oglądać Królestwo Boże. Wszyscy ci, którzy narodzą się na nowo, którzy są zwycięzcami w Chrystusie. Dlatego teraz chciałabym poprosić, aby każdy z Was, który słucha tego nagrania, żebyście zorganizowali grupy modlitewne, żebyśmy mogli łączyć się razem w modlitwie i modlić się za nasz kraj. Ja nie wiem, co się stanie. Wszystko dzisiaj wskazuje na to, że Putin nie planuje wojny z Polską. Ale nie wiemy, czy nie dojdzie do jakiegoś zatargu, do jakiejś potyczki, czy nie dojdzie do jakiegoś nadużycia albo po prostu prowokacji, i w wyniku której nastąpi groźba ataku. Nie wiemy tego. Ja też tego nie wiem, bo nie widziałam, z jakiego powodu i dlaczego. Natomiast wiem, że ta rzeczywistość nie jest jeszcze ustalona, że wszyscy dzisiaj możemy połączyć się w modlitwie i poście i możemy modlić się o to, żeby na nasz kraj nie spadły bomby, na nasz kraj nie wjechał wróg, na nasz kraj nie wleciały samoloty, które chcą zniszczyć nasze budynki, naszą ziemię. I nie zgadzam się na to, żeby nasze dzieci były w okopach. Nie zgadzam się na to, żeby diabeł wywołał w naszym kraju powszechną mobilizację. Nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na ten strach, który będzie paraliżował ludzi. Dlatego w imieniu Jezusa Chrystusa, mocą Jego świętej krwi, wzywam dzisiaj wszystkich, abyśmy połączyli się w modlitwie i poście. Możemy się łączyć.